Halo, Emma? Cześć, Stephanie, co słychać? A wiesz co, muszę iść z moim króliczkiem na spacer. Idziesz ze mną? Nie, wiesz co, muszę się uczyć, niestety, przykro mi. No dobra, to idę sama. No to pa, pa. Ja wiem, że ci się nudzi, ale nie możemy iść trochę później. No dobra, robisz takie oczka. Chodź, wyjdę z tobą. <laughs> Ach, jaka cudna pogoda. A jak pięknie ptaszki śpiewają. Och, miałeś rację, króliczku. Świetna pogoda na spacer. Chodźmy więc. No i gdzie my pójdziemy, króliczku, co? O, spójrz, wesołe miasteczko. Ja wiem, króliczku, że to dla ciebie żadna frajda, ale chyba raz mogę się przejechać samochodzikami, co? Czyli to znaczy tak? Dobrze, to poczekaj za mną, zaraz tutaj wrócę, tylko kupię bilety. Cześć, Ben. O, cześć, Stephanie, co tam słychać? A nic, wiesz, przechodziłam obok i postanowiłam, że sobie trochę pojeżdżę na samochodzikach. Poproszę jeden bilet. Wiesz co, Stephanie, mam dzisiaj mały ruch, także masz za darmo wejściówkę na wszystko. Ojej, super, dzięki, to może też pojeżdżę na karuzeli. Na razie, miłej zabawy. Ojej, od czego by tutaj zacząć? Pójdę sobie pojeździć na samochodzikach. Uhu, yeah! Ale frajda! Woo! Yeah, super! Uff, no nie. Jazda samemu to nie frajda. Idę na karuzelę, może tam się będę lepiej bawić. Hej, ale ona chyba jest zajęta, bo się kręci. Hej, ale tam nikogo nie ma. Ale tam nikogo nie było. Jak to możliwe? Dzień dobry. Dzień dobry, dziewczynko. Jak pan to zrobił? Jak pan tak nagle się pojawił? Tam nikogo nie było. Przewidziało ci się. Miłej podróży życzę. O nie, co tutaj się dzieje? Jakiej podróży? Chyba przejażdżki. Ryzykować czy nie ryzykować? Ryzykować czy nie ryzykować? Dobra, zaryzykuję. Uwaga, startuję, startuję. Woo! Yeah! Przeznaczenie się dopełniło. <laughs> Ojej! Co się stało? Gdzie ja jestem? Ojej, chyba wpadłam tędy. O nie, zamknęło się. Halo, proszę otworzyć, proszę otworzyć, halo! No nie, co ja mam teraz zrobić? Idę poszukać pomocy, może jakiejś policji? Co to za dziwne miejsce? Gdzie ja jestem? Nigdzie nie ma mapy ani rozkładu, gdzie ja jestem? Psst, Emily, kto to? Wiesz co, Najda, to zdecydowanie nie jest elf. No właśnie widzę, ale kto to jest i jak się tutaj dostał? Zaraz się dowiemy. Psst, ej ty, psst, halo. Ktoś mnie wołał? Cześć, kim jesteście? Cześć, mogłabym się zapytać to samo. Jestem Emily. Cześć, a ja jestem Najda. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Jak to? To ty nie wiesz, gdzie ty trafiłaś? Właśnie. Nie. Co to, jakieś centrum handlowe czy coś? Jakieś prima aprilis? Halo, ukryta kamera? Halo, halo? Nie. O co ci chodzi? Jesteś w świecie elfów. Elfów? Żarty sobie robicie? Nie. Spójrz, Najda jest elfem. Cześć, jestem elfką wody. Nie no, żarty sobie ze mnie stroicie. Naprawdę jesteś w świecie elfów. Spójrz na zamek. Chodź. Niedowiarek. Wow, faktycznie. Ale jak to? Jak to możliwe? A jak się tutaj dostałaś? No właśnie. No bo ja poszłam sobie do parku rozrywki i tam była taka karuzela i był taki Indianin. Indianin? Tak, był taki Indianin. No i ja później weszłam na tą karuzelę, no i się pojawiłam tutaj. To ja już wiem, kto to był. Szybko, musimy ją zabrać do naszej osady. Tak, chodź z nami, zaraz ci pomożemy. Poznasz pozostałych elfów. To jest was więcej? Stójcie! Kim jesteście i co tutaj chcecie? My nic, my sobie tylko zwiedzamy. Emily, a kto to jest? To jest Skyra, elfka. Lepiej bądź cicho i się nie pokazuj. Już idziemy, już idziemy, już idziemy. Stać! A kto to jest? Czy ona pochodzi ze świata żywych?
Ja jestem nikim. Ja jestem tylko posągiem. Ja jestem tylko posągiem. Blasku, przegoń intruzów. Nie lubię obcych w moim domu. W nogi! Ła! Aaaa! Ja! No, mój kochany Pegazie, zawsze mnie obronisz. Fruń, Pegazie! Fuh, mało brakowało. Ojej, ale ona była straszna. To jeszcze nic. Są straszniejsze elfki. Chodź do naszej osady. Pomożemy ci raz dwa wrócić do twojego miasta. Okej, mam taką nadzieję. Wiecie co? Nie wiem, co się dzieje, ale trafiłam do jakiegoś miejsca, o którym nie mam zielonego pojęcia. Do jakichś elfów? Zaraz się wszystkiego dowiem. Muszę się wszystkiego dowiedzieć i wrócić do domu. Jeśli podobał Wam się odcinek, zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie. Wkrótce pojawi się dalsza część moich przygód. Jak sądzicie, czy zdołam wrócić do domu? Widzimy się w kolejnym odcinku. Właśnie, jeszcze muszę się zapytać o tego Indianina. Może on coś wie. Wiedziałam, żeby pójść ze Stephanie na spacer. Może ją jeszcze dogonię. O, cześć króliczku. A gdzie jest Stephanie? Chcesz mi coś powiedzieć? Dziwne, przecież wyszłeś ze Stephanie. Dzień dobry, Emmo. Dzień dobry. Stephanie poszła na spacer. Naprawdę? Tak, nie ma jej w domu. O nie, gdzie się podziała Stephanie? Króliczku, prowadź! Halo, ale gdzie my idziemy? Najda, gdzie najpierw pójdziemy? Najpierw ją zabierzemy na sekretne targowisko. Uuu, sekretne targowisko! Będziemy robić zakupy? <laughs> Nie, no sama zobaczysz, chodź za nami, zaraz dojdziemy. Ojej, już się nie mogę doczekać. Jesteśmy na miejscu. Wow! Witaj na sekretnym targowisku, Stephanie. Hej, ale chwila, chwila. Musicie mi najpierw coś wytłumaczyć. No co tam? Pytaj śmiało.
Kim ty w ogóle jesteś? Jestem Naida, elfka wody. Elfka wody? To co ty w ogóle robisz? Kontroluję wszystko to, co jest wodą. A potrafię zrobić, żeby padał deszcz? No, czasem nawet mi się udaje. Ale bomba! A ty? Jaką jesteś elfką? <laughs> Stefan, ja nie jestem elfką. Jak to? Ja jestem Emily Jones i ja mieszkam w świecie ludzi. To jak się tutaj znalazłaś? Tak samo jak ja. Też wracasz do domu? Ze mną? To znaczy, wiesz co, jest specjalny portal i można w każdej chwili tutaj trafić, ale tutaj trafiają tylko wybrańcy. <gasps> Wybrańcy? Wow, to ja jestem takim wybrańcem. Wow, ale super, ale super, ale super. Zaraz jej przejdzie. Też tak miałam. Ale super, ale super. Wow. No dobra, ale gdzie my w ogóle jesteśmy? Stephanie, to jest sekretne targowisko. No, spójrz! Spójrz, Stephanie, tutaj pracują same zwierzęta. To jest złotnik. Cześć, Flami! Masz dla mnie mój klucz? No jasne, Emily. Następnym razem pamiętaj, żeby się nim nie bawić, bo znowu go złamiesz. Dzięki, Flami! Wow! Czy to jest klucz od jakiegoś sekretnego przejścia? Nie, to kluczyk od mojej szafki. Aha. Korzystając z okazji, chodź na pocztę. Uuu, tutaj macie również pocztę? Tyle listów, że trudno się wyrobić. Cześć, Oliver. O, też mam kolegę Olivera. A gdzie jest ekspedient? Tu jestem. Ojej, to sowa. No tak, sowa, przecież ci mówiłam, że tutaj pracują same zwierzęta. Cześć, Oliver, masz coś dla mnie? No, na pewno coś mam. Jakiś mały list, proszę. Dzięki, na to właśnie czekałam. Cześć! Gołębia pocztowego to widziałam, ale żeby sowa? Pfu, pfu, ci ludzie, niedowiarki. Najda, a tak w ogóle na kogo my czekamy? Najda, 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 słuchaj, Farran już przyjechał, to znaczy przyleciał. Jak to przyleciał? Samolotem? O, właśnie na niego czekamy. Chwila, ja nic nie rozumiem. O, wow! Hej dziewczyny! Hejka, hejka! Hej Farran, wiesz co? Mamy nowego gościa. Naprawdę? Cześć, jestem Stephanie.
Cześć, jestem Farran. Ale masz super brykę! Ej, ale to nie bryka! O ja, on jest mechaniczny, zdalnie sterowany? O czym ty mówisz? To jest mój smok. Jaki smok? To zabawka. On żyje! Aaaa! Nie bój się. Spójrz, to jest mój smok. On jest bardzo łagodny. Chodź, pogłaszczysz go. Ojej, jaki milutki. No, on to bardzo lubi. Dobry Thorn, dobry Thorn. Zobacz, co on potrafi. Thorn, siad, leżeć. Poproś. Zdechły smok. Ale ten twój smok jest mądry. Mhm, w końcu jest smokiem ziemi. Smokiem ziemi? Tak, a ja jestem elfem ziemi. Elfem ziemi? A co robisz? Kontroluję wszystkie rośliny. Ale super, ja też bym tak chciała. Wiesz, kontroluję rośliny. Mogę sprawić, żeby rosły. Rozmawiam też ze zwierzętami. Rozmawiasz ze zwierzętami? Ojej, tak bym chciała, żeby tutaj mój króliczek był. Ho, się wie. Farran, a weź ty może się trochę mniej przechwalaj, co? No właśnie. Psst, dziewczyny, cicho, nie psujcie dobrego wrażenia. I tak to właśnie jest. O, jaki piękny kamyk. Farran, ty znalazłeś księgę. <gasps> Czy to jest... Tak, to moja księga o smokach. Ojej, tyle czasu ją szukałem, pewnie gdzieś ją musiałem schować. <laughs> Farran i ta twoja pamięć. No. <laughs> Ej, nie śmiejcie się ze mnie. <laughs> Cześć! Cześć! Ojej, przepraszam, nie chciałam. Aira, mogłabyś trochę kontrolować ten wiatr. <laughs> Na szczęście ja się ukryłem za murkiem. <laughs> Ojej, co to było? Przepraszam, to ja jestem Aira, elfka wiatru. Czasem mi się coś wymsknie. <laughs> Tylko ja nie mam żadnej supermocy. Tak bardzo chciałabym mieć jakąś moc. Uwierz mi, to jest bardzo kłopotliwe. To co? Kolejna zagubiona duszyczka. Mhm. I chciałabyś wrócić do domu. Mhm. No dobrze, spróbujemy cię odstawić. Co nie, dziewczyny? No! Farran, ty razem ze Stephanie dolecicie smokiem do mojego statku, a my z dziewczynami tam popłyniemy. Widzimy się za niedługo. Pa!
Miłej podróży! To będziemy lecieć smokiem? Mhm. Podekscytowana? Ja też, chodź szybko! O właśnie, zostawię tą książkę. Ojej! Za chwilę będę lecieć smokiem, nie wierzę w to. A wy? <laughs> Jeśli podobała Wam się moja przygoda, zostawcie łapkę w górę. Subskrybujcie również kanał, ponieważ wkrótce pojawi się nowy odcinek z dalszą moją przygodą w świecie elfów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa! Chciałabym przy okazji pozdrowić Kacpra Króla. Dzięki za świetny wierszyk. Pozdrawiam również Natalię Maciaszyk, Nadię S. oraz Piotrka Poterańskiego. Cześć! Idę się przelecieć smokiem. To jak, Stephanie, gotowa? Gotowa! Okej, to ruszamy tor! Super, co nie? Ekstra! Zbliżamy się! Uhu! Dolecieliśmy na miejsce! Farran, co to jest? To jest królestwo Najdy. Chodź. Wow!